Alert, alert, odpalamy protokół, mówiliśmy wam. Pamiętacie, jak niedawno z sarkazmem analizowaliśmy, że rodzina Rubików robi z pierwszej miłości swojej nastoletniej córki medialne reality show? No to mieliśmy rację. Saga The Rubik Family ma nowy już telewizyjny odcinek. Szesnastoletnia Helena Rubik i jej amerykański chłopak właśnie zaliczyli swój wielki debiut na kanapie w Dzień Dobry T V N. Tydzień temu był przylot do Polski, kilka dni temu zwiedzanie Warszawy pod okiem paparazzi, a dziś już wywiad w ogólnopolskiej telewizji śniadaniowej. Tempo tej medialnej kariery jest absolutnie zawrotne. Nawet Robert Lewandowski nie miał takiego startu. Oczywiście, obok zakochanej pary na kanapie czuwała mama Agata. Taka nowoczesna polska momendżerka w stylu Kris Jenner, która pilnuje, żeby show kręciło się jak należy, a oglądalność rosła. I o czym opowiadali? O swojej wielkiej, nastoletniej miłości, o różnicach kulturowych, o tym, jak chłopak uczy się polskich słówek, jakie to wszystko słodkie, urocze, wzruszające i perfekcyjnie przygotowane pod publiczkę. To jest po prostu majstersztyk. Zamiast pozwolić nastolatkom przeżywać pierwszą miłość w spokoju i prywatności, Rubikowie zamienili to w medialny event. Każdy etap tego związku jest starannie dokumentowany, relacjonowany i monetyzowany. Ten biedny amerykański chłopak nawet nie wie, w co się wpakował. Myślał, że ma dziewczynę, a okazało się, że dostał główną rolę w popularnym serialu. I to od razu w prime time. My w Alercie Celebryckim jesteśmy pełni podziwu. Nasze cyniczne przewidywania sprawdziły się co do joty. To już nie jest tylko rodzina, to jest doskonale naoliwiona machina P R-owa. Co będzie dalej? Wspólna okładka w Vivie? Udział chłopaka w tańcu z gwiazdami? A może ich własny program podróżniczy pod tytułem Zakochani w Polsce? Co myślicie? To wciąż urocza, niewinna historia miłosna? Czy może już w pełni cyniczny biznes? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, bo my czujemy, że to dopiero początek wielkiej międzynarodowej kariery tego chłopaka.